L O L, tutaj Reczki zostawię jeden.
I Globus jeden jeden dwa dwa.
I dzisiaj e, chcielibyśmy e, zacząć nagrywać.
Przedstawić, przedstawić nową wersję Zagrajmy w Diablo dwa, ponieważ no poprzednia za bardzo nie wyszła.
No, ty. No, i musieliśmy też wykasować te save'y. Więc mamy pierwszego questa. E, zabij wszystkie potwory w siedlisku, więc jedziemy.
No, trzeba tutaj po prostu szybko, wszystko szybko zabić, prosty quest.
Mhm.
Trzy minuty roboty.
Hm. Dwie.
Cicho.
Oczywiście te, te wielkie, te, te, to jest Jezusie żona, ta wielka.
Przypominamy, mamy pierwsze levele.
Mhm. A Jezusie żona to ta wielka, to to ta. Nie mogę wiedzieć. Ta miłość jest zakazana.
I, y, to się wytnie z filmu.
Ta miłość jest zakazana.
Cenzura pi. O, level.
Już? Ja też. Nie,
No, ale z nas Jest te...
nie uciekaj!
Kto chce P V P, proszę pisać na, na P M, na nasze wspólne konto na YouTube.
I dobra, siła.
Mamy was na skilla na drugim levelu.
Nawet jeżeli gracie na Battle kropka necie i macie posetne.
No, mamy aurę, mamy czterdzieści procent do obrażeń.
Jak? Okrzyki czy zdolności bojowe?
No co chcesz? Zwisaj mi to.
Mm. Będę płakał. Płacz, płacz, dziecko, płacz się, wypłacz.
Nie znam strategii na single player. Ja grałem na Battle kropka net.
Nie. Nie!
Ja sobie zrobię Hammera.
Kurde, uciekaj, śmieć. Hamera, H trzy.
Czyli... Jaki ty mądry jesteś. Czyli będę rzucał młotkami i cię mam na skilla.
Zawsze tutaj tobie pasji. Jak?
Zaśpiewaj jej czarne oczy i będzie dobry podkład do filmu.
Moje czarne oczy!
No nie, lepiej nie śpiewaj, bo jeszcze gra się wyłączy.
Co jest?
Ban za śpiewanie na Skype'ie.
Hmm. Gdzie? Koza.
Ale nie, trzeba w tym Camtasia Studio czy tam Sony Vegas, w czym robić, trzeba dodać jakąś nutkę w tło, taką wyciszoną.
No Tylko, tylko, tylko J P, J P na sto procent, firma prosta.
Ale nie, to ma przekaz, to ma przekaz. Słuchajcie, to najlepsza muzyka świata, szkoda, że nie ma przekazu, to w ogóle hip-hop nie jest.
<laughs> Nie. Żeby te te selami, ale mi. Gra się wyłączyła.
No, pierwszy mini boss ten.
Tak, pierwszy mini boss, ja co się zagowało. Ach, co to za zdzierstwo.
Użyj pota, bo padniesz, ja mam level upa. Czemu go nie biję?
Miałeś laka. Nie!
Nieprawda.
Nie!
Ej, uważaj.
On mnie zatruł. Go...
Dawaj, patrz.
Ja przeczytałem gorący!
Patrz, prawy dedą.
Ja przeczytałem gorący trup.
<laughs> Brawo. O, jaki ty jesteś gorący.
Oh! Oh my gosh. Cze, zabijamy tego szamana pierw, ponieważ on będzie wskrzeszał tych debili.
Wkreszał?
Wkreszał. Tak, to jest nowe słowo.
On będzie wkreszał tych debili.
Nie śmiej się z nowych słów!
Yy, on będzie wkreszał tych debili, więc go wpierw zabijamy.
Nie.
Arek ma wady wymowy, nie śmiejcie się z niego.
<laughs> Nie śmiej się z nowej wymowy. To się teraz gada na wschodzie.
Ale u, u ciebie to stwierdzili, czy to tylko my tak mówimy?
U mnie stwierdzili już dawno, człowieku. Chciałem to ukryć.
Bo on mieszka za granicą, a tam nie ma.
No, tam, tam nie ma lekarzy. Jest w ogóle bieda i w ogóle. Ten internet jest ten, jak przeka przekaz dla dzieci Neo. Hmm. To ja coś ty, ty weź, ty się zastanów, co ty mówisz, bo ty czasem to zawalisz coś to.
On mieszka w biednej wsi w Afryce, zwaną Coco Jumbo.
Mhm. Coco Jumbo raz, dwa, trzy.
Już koniec.
Więc dziękuję wszystkim za uwagę i poz... A nie, jeszcze wróć do Akary po nagrodę. Chodź tutaj, tyle...
O, no to...
T P robię.
Nie pozwalam.
Gdzie ta Akara, ta dupa goła? Gdzie ona? Akara. Akara. A ja to Kasia.
W rogu gdzieś.
Do Akary trzeba iść. Kasia przeczytamy. Won, ja będę pierwszy. Więc pierwszy...
I dostaliśmy w nagrodę jeden punkt skilla, wydajemy sobie, jesteśmy prokaksy, bo już i tak mamy was na skilla, tak będzie jeszcze łatwiej.
Więc dzięki wszystkim za uwagę i pozdrowienia!